Hej, witajcie, z tej strony trzy de exe, a dzisiaj będziemy grali. To jest ósmy czy dziewiąty odcinek z Minecraft Survival na wyspie, tak. I jak widzicie, nasza baza w ogóle się zmieniła. Mamy dywan, którego mam zamiar stąd jednak wyrzucić. Co zrobimy dzisiaj, bo chyba bez tego dywanu lepiej. E, I dzisiaj będziemy robić altankę. Sobie tutaj, znaczy, no takie wiecie, ja zrobię tutaj takie pomieszczenie z liści, ale tutaj zrobimy wejście i tam zrobimy taką mini wyspę z grazu i tam postawimy jakiś taki mini domek i to będzie taka altanka. Nie wiem, czy to nam się uda. Wiem, że z odcinków, odcinków z Ogniolisem dawno nie było, ale Ogniolis ma tam powrócić, ale nie wiem kiedy. Wpadajcie na kanał Ogniolis, w opisie macie jego, jego, no jego kanał, jego link do kanału. Ja bym wam pokazał takie jedno tajne przejście do banerów, ale nie chcę, bo żeby tam jak Ogniolis będzie patrzył, to żeby nie widział. To są moje rzeczy akurat, które mi to jest potrzebne na razie, bo patrzcie, bo tak było yy, z dywanem, a zaraz zobaczycie, jak będzie po dywanie, a więc szybkie ścinanie. I to w ogóle nie pomaga chyba, co? Czekajcie. Może, nie, no trochę pomaga. Więc dajcie mi chwilę, no może nie taką chwilę, ale teraz tak, możecie się napić i zostawić łapkę w górę, nawet subskrypcję. Subskrypcja by mi bardzo pomogła, bo im więcej subskrypcji, tym lepsze odcinki, tym ja się bardziej cieszę. I tym lepsze odcinki, więcej odcinków. I dłuższe odcinki tym bardziej. Tu musimy też to zmienić na gras. Okej. No trochę to zajmie. No ale dobra, to już chyba zrobię po odcinku jednak. Czy nie? Ej, to, tak naprawdę teraz mówię po odcinku, że to zrobię, a dalej to robię i wiecie. Dobra, jeszcze taki kawałek został, to jeszcze to zrobimy. Z dywanami było tak przed, a teraz bez dywanów jest po. No i ładnie to wygląda nawet. Tylko musimy zrobić jedną rzecz. E, tutaj musi być gras. Jak gdzieś tu jest nowe wejście do naszej magazynu. Tu zrobimy takie coś. Nie wiem, czy to ładnie, czy nie, ale nawet. Tutaj mamy takie coś, tu też coś będzie, może kiedyś zrobimy. To postawiłem liście, nie wiem dlaczego. Tu mamy skrzynki różne.
Mm. A my dzisiaj potrzebujemy dużo drewna. To na... U, dużo drewna nie mamy, ale weźmiemy sobie co mamy, czyli to. E, tabliczki nie, te weźmiemy sobie te. Drabinki też weźmiemy, crafting weźmiemy, dźwignię weźmiemy. Może to też weźmiemy i to weźmiemy, dobra. To się przyda. Jeszcze dirt. U, dirta mamy dużo, więc wezmę za cztery staki. Czy takie do dekoracji domku? Czy coś tutaj jest takiego do dekoracji domku? Tu nie ma. Nie. E, e. Nie. Nie. A czekaj. O nie, wyrzuciłem kilów, ale to... Ten stak piasku możemy wziąć, żeby go przepalić i mieć szybę. To też mogę wziąć tutaj se stak, bo nie mam jedzenia. A nie, mam jedzenie, dobra. Czekajcie, na razie tutaj to schowam. Zbroję na razie tutaj schowam, żeby mi yy, miejsca nie robiła. To wezmę, to, to wyrzucę. To, dywan też zostawię. Dobra, to wszystko, więc idziemy na górę. Idziemy tutaj. E, nie wiem, jak nam wyjdzie ta altanka. Myślę, że słabo, bo nie jestem jakimś budownikiem. E, tak, wejście do altanki chcę mieć tutaj. No więc jednak muszę tą szybę rozwalić. Jakby co, nie mam silk toucha, więc wiecie. I tak, i teraz takie przejście chcę mieć. I nie wiem, jak ono będzie długie. Dobra, tu starczy. Okej, teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. No, cztery. A, bo tu jest. Cztery, pięć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć starczy? Starczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To musi być jedenaście. No dobra. Ej, będzie na równo? To jest je... Nie, to jest jedenaście, to nie będzie na równo. Nie, to musimy to powiększyć. Nie, nie wziąłem łopaty. Najgorzej. Musimy to powiększyć o jeden. Czekajcie. Czyli to musi być... O tak. Nie udało mi się to skoczyć, no cóż. Ale to musimy o jeden, a więc tutaj też tak o jeden jeszcze tu. Czyli to, co musimy zniszczyć. Ty, albo zresztą po co to niszczyć, jak to będzie tak podłoża. No właśnie. Ja nie mogę. Ale tak musimy o tu jeden. Mhm.
Dobra, i teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dwanaście. No i jest teraz dobrze. Teraz musimy to całe wypełnić, a więc... Dajcie mi chwilę, ja to szybko tu... O nie, nie to. Później to rozkopię. Tutaj jeszcze. Pyk, pyk, pyk. Okej. No i został ten mały kawałek. I mamy. Mamy podłoże. No i teraz tak, czas budowania domku. Na razie zrobimy słupy. Tu nie będzie takie, wiesz, że tutaj, wiecie, że tutaj. Tylko to będzie takie trochę mniejsze. Żeby było trochę odstępu, to będzie tak. To będzie o dwa odstępy, czyli raz, dwa. Tutaj o dwa, czyli... Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak. No dobra, taki będzie domek. No, nie jest taki zły, powiem wam. Czy jest mały? Nie, nie będzie on mały. Znaczy, to, to nie będzie domek, tylko taka altanka. Więc to jeszcze dodam, a więc musimy iść po drewno. A drewno znajdziemy tu na wyspie. Więc szybko skopujemy. Jej, jak się wystraszyłem. Nie wiedziałem, że to takie coś się dzieje. To znów jakiś Wiktor coś dodawał. Qwerty. Mhm. O! Ej, to teraz pomocne, patrzcie, rozwala na dole, rozwala się całe drzewo. I daj mi tutaj te telefonie. Tu rozwalimy, to będzie takie tutaj drzewo. O, mam jabłka nawet.
Jest tu gdzieś jeszcze drzewo? Nie widzę. Ile mamy desek? sześćdziesiąt cztery i dwadzieścia, ok. To lecimy. Dobra, szybko, szybko biegniemy. I teraz tak. Yy, oświetlmy tu. Po pierwsze teraz tak, tu jednak musimy to rozkopać, bo to będzie od tych desek. Okej. I to też musimy rozwalić, a więc... I wejście będzie tu. O, takie coś. No i teraz będzie ładnie to wyglądało. P, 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 pęk. Będą takie szyby. Wiem, że tak mieliśmy robić altank, ale to bardziej przypomina dom. A więc jednak zrobimy dom. Taki wiecie, jakby ktoś chciał się może tu wprowadzić. Tak za darmo, wiecie. I jakby co możecie, możecie pisać, czy chcecie na serwer, to może spróbuję was dodać, to tylko QWERTY może dodawać, może go jakoś przekonam. O. No zobaczcie, jak ładnie. Tylko jeszcze zróbmy. Takie bardziej tutaj grubsze. O. Po prostu elegancko. To chodźmy się przespać i przepalmy, żebyśmy mieli te. Cały czas brakuje mi sz-, słowa szkła. Tu mamy rzeczy. Jakby co, to są rzeczy do tej, do wieży. Bo robimy wieżę, to będzie wieża, jeszcze wam nie powiem jaka, ale wiem, że będzie z tego odcinek, jak robimy tam dalej wieżę. Bo ja ją robię tak, wiecie, z, za odcinkiem, żeby tam... Bo na odcinek to będzie nudne, wiecie. Przepalamy, idziemy, przepalamy, idziemy tak w kółko. Potrzebujemy węgiel. Węgiel. Hm. Gdzie teraz znajdę węgiel? A wiecie, gdzie znajdę węgiel? Znajdę węgiel tutaj. A jednak sprankowałem was, bo znajdę węgiel tutaj. A jednak drugi raz was sprankowałem, bo znajdę węgiel w jaskini. To widzicie? Ja teraz muszę tam iść. Więc...
Dobra, idziemy jeden w górę. Ała! Dostałem. Ała! Nie, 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 proszę. Zostaw mnie. Uciekamy. E, bierzemy trochę węgla. Węgiel tam spadł chyba. A nie mam go, dobra. I szybko teraz pod górę. E, zalepię to, bo prawie właśnie teraz padłem. I teraz robimy tak. Pyk. Tam są zombiaki u moich owiec się bawią. Tylko trzeba ich... Halo, o. No i dobra, i idziemy spać. Śpimy noc. A mamy dwa szkła. E, cztery szkła. Idziemy już dać je do altanki, żeby ten... A, i wy ocencie moją tu i możecie napisać w komentarzach, jak chcecie, e, co tu zrobić, bo nie mam pojęcia. Ja miałem pomysł, żeby tu dać pszczoły, taki ogród ładny, ale jednak może nie. E, ten, może, nie wiem, pola uprawcze, coś takiego. Dobra, dajmy tu szybę. Jeszcze tu będzie szyba tu. Tu będzie szyba potrójna, tu będzie szyba potrójna. A tu będzie też taka... No taka... Taka fajna. E, dobra. A jak widzieliście, mamy już cztery trójzęby, czy tam pięć, nie wiem. Może sześć, nie liczę. Bo ja miałem miecz z lootingiem i sharpnessem piątką. Pię-, piątką, tak, piątką. Ale ktoś mi go ukradł. Nie mam go, zniknął mi. I co, i muszę bez tego. Muszę sobie zrobić nowy miecz, a więc jeśli chcecie odcinek, gdzie robię najlepszy miecz na naszym serwerze, jaki jest, to z chęcią zrobię taki, bo taki mi się coś przyda. Na razie to chyba Ogniolis ma najlepszy miecz na serwerze. Jak na razie. Tak mi się coś zdaje. A ja teraz zasadzę to. Dużo tu będzie drzew. Będzie dużo drewna. Dobra.
Mm, tak jeszcze tamto się przepala, to chodźmy dodać na wieżę. Zobaczycie od razu, jaka ona duża. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle z daleka. Okej. A, kurde. A, panika. Okej. I na górę. Już piętnaście minut odcinka. Zobaczcie, jakie to długie. I szybko teraz to dajemy. Jeszcze taka możemy dać po jednej sztuce. No co, a jednak chyba nie, ale okej. Zabraknie nam dwóch, żeby dać jeszcze całą sztukę. Kładę tu crafting i robimy schody. Za takie trzy pary. Siup. Tu dajemy blok. A tu dajemy schoda. Na razie tu zostaje ten schod. Znaczy ja już dam kol-, ojej, daję, mówię, że dam kolejny, bo to, znaczy ta wieża to ma być, że największa, żeby była ta, nie? Jak teraz bym sobie powiększył czanki, widzę taką całą wyspę. No, a więc jesteśmy tu. Okej. Okay. Pewno to będzie jakieś jeszcze takie wejście. O, tu, patrzcie. No nie. O, widzicie? Żeby wejść. Dobra, przepaliło się. czternaście. czternaście, mamy dwadzieścia osiem, okej. Może starczy, a może nie. Daję tu jeden, daję tu jeden. Pyk, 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 pyk. Dobra, jednak starczy, jednak starczy. Zostało dwa. No i proszę. Mamy idealne wejście. Jeszcze. Pyk. I co? No i na razie tyle. Dajmy takie coś. Usuńmy to. Zobaczymy, jak to w nocy będzie wyglądało. Tutaj dajmy takie siedzisko, tak jakby. A tutaj też możemy dać. I dajmy tutaj dywan. Nie, okej. Dobra, już to o wiele ładne. Mniej. Teraz tak, e, crafting. O nie, crafting zostawiłem to na wieżę. No dobra, to zrobię, muszę zrobić. E, crafting będzie leżał tu. Zrobimy tak. Dwa piecyki, nie. E, cztery piecyki.
O, i damy je tak. Jak, patrzcie, jak pięknie. I zrobimy jeszcze skrzynki, które będą tutaj. Będzie takie coś, patrzcie, pyk. Okej i okej. No i patrzcie. No i patrzcie. No i teraz możecie ocenić, czy ładnie. Czekajcie, bo tutaj muszę zabudować schody na górę. Siup. No i co? I budujemy dach. To trochę zajmie. I musimy jeszcze iść po drewno. Zaraz, bo nie mamy. Pyk. Dobra, i ma, brakuje nam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery drewna. Dobra, to jeszcze zostawię. No jest to. Dobra, zjedzmy to. Pójdźmy zrobić i jeszcze coś wam pokażę dom Qwertiego. Tak, nie wiem, czy się on tam zmienił, coś ja sam go nie widziałem. Jak widzicie, mamy owcy, tego chyba nie widzieliście na odcinku. Tu teraz stoi portal. A tak ogólnie to się zmienił domek. Tutaj już jak widzicie nie ma pola uprawczego. Tutaj nie ma takiego, takiej ciemnoty. Tutaj jest trochę ciemno. Nie wiem dlaczego jak tu oświetla tak ładnie, ale okej. Tutaj mamy też jakieś pomieszczenie, ale nie wiemy do czego. Tutaj dziura, którą teraz zalepię. I to naprawię. No i to i, i tylko chyba tak naprawdę to koniec dzisiejszego będzie odcinka jednak. Jeszcze wam zaraz pokażę dom. Ale skończyliśmy altankę. Zaraz ją jeszcze podpiszemy. Bierzemy drewno. Tyle nam starczy. Ale patrzcie, jak z daleka ona ładnie wygląda. Strasznie ładnie. Mam jeszcze po pomysł, co mogę zrobić. To chodźmy, jeszcze to zrobimy. Jeszcze zrobię taki płotek ładny wokół tej, tej wyspy. Czyli jeszcze będę musiał po pożyczyć ten dirta, ale mam cały stack. A więc szybko. No i teraz tak, idziemy na górę i kładziemy raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak właśnie w ten sposób skończyliśmy altankę. Już nie nazywam jednak tego altanka, tylko po prostu skończyliśmy domek, który jest na mini wysepce. I musimy tutaj dać jakąś zieloną trawę, żeby to tak zarosło ładnie. Ale jeszcze tutaj muszę dać dookoła jeden raz. Dobra, jeszcze mamy staka, a więc nam starczy bez problemu. Okej. I ostatni raz tutaj, w tą stronę. O nie. Okej. Tu, tu jeszcze rozwal to. No i tutaj i teraz mamy to skończone. Ja muszę mieć silk touch, żeby tam to zrobić, co, co mówiłem. Żeby dać tu trawę zieloną, żeby ona zarosła. Okej, mam... Yy, mam dwadzieścia dwa płotki. Zobaczymy, czy starczy. Nie, nie starczy raczej. No nie starczy, czyli potrzebujemy więcej drewna. Ajajaj. Czyli musimy iść więcej drzewa wyciąć. Dobra, szybko speedrunning po tam. Ło! Jak patrzcie. O, to było fajne. Ej, tylko dziesięć? Serio, tak mało? Okej. Co? O. To drzewo... O! To drzewo się popsuło. Okej, jeszcze to. Siup. O, to też trochę zarosło. I siup, siup. I mamy wsz... O, dobra, już zetnijmy te dwa. I zasadźmy nowe od razu, czekajcie. A spróbujmy takie coś zrobić. Po, połączyć. Ciekawe, czy to się by udało. I pyk. No i dobra, no i to wszystko. Idziemy jeszcze... Telefonie przez tym. Idziemy się jeszcze przespać. Przerobimy te drewno.
Mam jeszcze fajny pomysł. Wiem, że jest strasznie długi odcinek, ale mam jeszcze jeden pomysł. Okej. Żeby zrobić... Czekajcie, bo nie mogę tych... Nie wiem, gdzie one są. Dobra, muszę sam robić. Dobra. I pyk. No i mamy trzydzieści trzy patyki. E, pół płotki. To jeszcze zróbmy trochę. A to i tak nie starczy. trzydzieści sześć. trzydzieści sześć. O nie! A, no. Dobra, powiedz, że to starczy. Jak nie, to jeszcze muszę wchodzić. Dobra, starczy to. Pyk, pyk, nawet jeszcze ten. Będzie... Znaczy nie, że brakowało, ale... No teraz jeszcze zróbmy tak na wejście. Podpiszmy. Z caps lockiem nie. Czekajcie. No i ładnie, domek wypoczynkowy trzy de exe. Można odpocząć tutaj. I o, tutaj w ogóle już zarasta, więc całe to jednak zarośnie. I ostatnia rzecz, której nie zrobiliśmy w tym domku. Już chciałem powiedzieć altance. Czyli to, co mam po swojej prawej stronie. Czyli wiecie co. To zaraz już damy. Dobra. Nie mam obcinarki, a nie chcę robić, bo za długi odcinek. To zrobimy proste czerwone łóżko. Pyk. No i idziemy dać to łóżko. I to będzie koniec odcinka, a więc ja kiedy położę łóżko, skończycie odcinek, a więc to koniec odcinka. Subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia i cześć. Nara.